Witajcie ponownie. Dzisiaj odcinek dla tych, którzy lubią sobie podjadać, czyli o syndromie niespokojnej żuchwy. Dzisiaj przygotujemy naprawdę mikrokanapki, tak żebyśmy mogli podjadać je co chwilę. Chleb żytni, sałatka warzywna z jajkiem, łosoś norweski, do tego odrobina szczypiorku. Jedziemy. Zaczynamy od pieczywa, kroimy na 4 w myśl zasady, że jak kanapka jest mała, to można zjeść ich dużo. Już od razu przygotowujemy talerz, układamy pieczywo na talerzu. Kolejny element, pasta warzywna z jajkiem ląduje na kanapce. Pomału łyżeczką warzywna z jajkiem, jak u mamy, na każdą z kanapek. Sałatka na kanapkach, reszta z opakowania dla mnie. Mamo, bo tak bywa, że żuchwa albo gada, albo podjada. Kolejny istotny element naszej kanapki, łosoś norweski. Jedziemy z tematem. Trzeba oczywiście na dzień dobry spróbować. Co tam mamy? Dobra. I rwiemy po kawałku i na każdą z kanapek. Jeszcze jeden dla mnie. Na koniec szczypiorek będzie sypane i po całości dekorujemy nasze kanapki. Szybka, prosta kanapka dla tych, którzy uwielbiają podjadać. Pokażę wam, jak w minutę zająć się syndromem niespokojnej żuchwy. Dajcie znać, jak wam smakowało. <laughs> Nie podzielę się, bo ja sobie.